Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Godzina 7:45. Wstałem o godzinie 7:15. W aucie na tą chwilę mam 23 stopnie. Webasto idzie na 2,2 Hz. Zimno na dworze. Z rana było chyba 4 stopnie, aż się przebudziłem, musiałem webasto podkręcić. No ale co, czas rozpocząć dzień. Zbieramy się i jedziemy na miejsce spotkania. Wiosna się budzi do życia. Spałem w takich okolicznościach, widzieliście w poprzednim odcinku. I teraz muszę wycofać tam, zawrócić i mam 3 minuty na miejsce. Później sobie jakieś żarcie przygotuję. Za późno wstałem i głupotami się zająłem. Brum, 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 brum. Pali. Jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy. Dojechałem na miejsce, ale muszę wam coś ciekawego pokazać. Na te tereny jest wszystkie zgoda, tylko są wyłączenia. Są wyłączenia, bo są strefy archeologiczne, stanowiska rejestrowe. I tutaj jest zakaz składowania śmieci i gruzu. I jedna zasadnicza sprawa. Zgadnijcie, na co teraz patrzycie. Tak, dokładnie. Patrzycie na rejestrowe stanowiska archeologiczne. Ktoś tutaj wyrzucał klozety, pralki, jakieś różnego typu śmieci. I ogólnie, no, to jest działka gminna i tutaj <laughs> właśnie jest coś takiego. I to nam wyłączyli z pozwolenia, także chyba o zdrowych zmysłach poszukiwacz by tutaj nawet nie chciał wejść, bo taki lekki syfiks tutaj jest. No ale trudno się mówi. Mamy stanowisko archeologiczne w Polsce. Idę już na poszukiwania. Ja wiem, że to ludzie zrobili i tak dalej, nie? Natomiast to jest rejestrowe stanowisko archeologiczne. No i właśnie po to jest powołany też urząd konserwatora, żeby... Urząd konserwatorski. No tutaj nikt tego dawno po prostu nie widział, ja nikogo nie obwiniam. Broń Boże. <laughs> Ale łatwo by było dojść chyba po tych śmieciach, do kogo to należy. Nawet z cmentarza jakieś śmieci przychodzą.
Żył lat.
Ciekawa. A tutaj są jakieś te materiały do budowy chyba, nie?
No coś chyba będą chcieli grozić.
Coś będą budować. No może będą grodzić, może coś będą działać, no. O, masakra po prostu. Wysypisko śmieci. Przecież tutaj żaden zdrowy, przy zdrowych zmysłach archeolog się nie podejmie jakichkolwiek prac tutaj. Pale siana jak w Anglii. Monet, miejmy nadzieję, też będzie tyle samo co w Anglii. Mam chyba jedną drugą kopiejki. Jeszcze ładne przeczyszczę. Tak, jedna druga kopiejki. Wy ją teraz widzicie z bliska, ładnie wyczyszczoną. Nic, strzelamy. Pierwszy fant. Marcin tutaj zaraz po mnie krzyknął, że ma monetę i to jest coś starszego. I są przypuszczenia, że to jest grosz Poniatowskiego, ale Jest ta erka, tylko że jest trochę mocno wytarta. Lekki wiaterek wieje, a mi wyszła teraz plomba. I ona je chyba radziecka jaka. Albo jakieś dziwne napisy tu ma. Nie jestem w stanie tego zidentyfikować. Słuchajcie, mam przypuszczenie, że znalazłem fibulę. Fibula była na 5 centymetrach. Wy ją widzicie teraz z bliska. Ona wygląda trochę jakby przepalona. Ewidentnie to jest fibula. No i to już jest zabytek archeologiczny, tylko że on jest pozbawiony kontekstu, bo jest w warstwie humusów wyorany. Ciekawe, niesamowite trzymać coś takiego w rękach. Wstrzymaliśmy poszukiwania, zadzwoniliśmy do wojewódzkiego konserwatora zabytków poinformować o tym fakcie. Dostaliśmy polecenie namierzenia tego przedmiotu. Dodatkowo powiedzieliśmy, że zrobimy zdjęcia i wyślemy to oczywiście do wojewódzkiego konserwatora. My mamy tutaj pozwolenie na poszukiwanie zabytków. Jest też zabytków archeologicznych.
Tak.
Jest też zabytków archeologicznych. Jeżeli znajdziemy jeszcze jeden, dwa przedmioty, będzie wskazywało to na to, że znaleźliśmy jakieś nierejestrowe stanowisko. Co prawda to jedno widzieliście tam blisko, z niego się już nic nie będzie dało odzyskać. Natomiast no coś w końcu jakieś odkrycie, może jakaś osada, jakaś rzymska, kij wie, no na razie nawet nie wiemy z jakiego okresu i do kogo należała, jaka to jest typologia tej fibuli. No ale jak znajdziemy jeszcze z dwa, z trzy takie przedmioty, to potem będziemy musieli się jeszcze raz skontaktować z konserwatorem i być może no zabiorą nam to pozwolenie, ale przynajmniej coś odkryliśmy, nie? Tomasz teraz też coś znalazł.
No brosza w kształcie kotwicy.
Jakąś taką kotwicę.
Widać tutaj, że było zapięcie.
No pokażę z drugiej strony. No. Proszę bardzo, ładne. Marcin pod naszą nieobecność, ile on tu tego wytargał. Jest boratyna, jest jedna kopiejka, jest fenol, a tutaj jakaś ostra, jakiś guzik, ostban.
Ostban.
Obróć boratynkę, 1667, nie?
No dupa.
No, ale i tak, kurde, no ile rzeczy, super pole, naprawdę. Tomasz tutaj teraz wytargał kawałek łyżki. Ja tak podchodzę, mówię, co to takie ciężkie. Wyczyściłem ją wstępnie i widać, że to jest kawał srebra po prostu. Jakieś zdobienia tutaj, dość śliczne. Patrzymy za jakimś herbem, może jakieś punce. Punce mogły być gdzie indziej. Ale wyczyścimy to jeszcze później. No super, kawał srebra, no z jakieś, nie wiem, z jakieś 20 gram to chyba waży. Wyszedł mi guzik i Tomasz mówi, że to jest polski guzik, powlekany podwójnie, tylko że się zachowało 60% tylko jego. Dzisiaj będziecie mieć materiał nagrywany telefonem komórkowym, bo tyle przedmiotów wychodzi, że nie wiem. I to jest jakaś monetka, ale nie umiem jej zidentyfikować. Jest charakterystyczna. Coś, wiem co to jest, ale nie wiem jak się nazywa. Weź to wyciągnij to całe, już nie udawaj, że to ten...
Czekaj, może tak nie.
Zobaczcie co on wykopał. Zobaczcie co on wykopał.
Marcin, siekiera z brązu.
Ale czy to jest brąz? Na pewno to jest żelazo chyba.
No poważnie, dawaj tu. No jak, ej, nie robię cię babuko, chodź.
Ale to jest żelazo! Zobaczcie, kurka wodna. Tomasz znalazł coś takiego, przez chwilę była euforia, jak nie wiem, że to jest siekierka z brązu. Ale to i tak jest fest stare i to jest siekierka żelazna. No zobacz, Marcin.
Tak. 15 centymetrów.
15 cm, 20 cm w gruncie. No bardzo ciekawe, no znowu musimy szczelić. Natomiast nie wiem, czy bym to powiązywał z tą fibulą, no. Ale nie, no kurde, to jest... Jak żeśmy to wyciągali, no szkoda, że tych emocji nie nagrałem, <laughs> nie? To było w ogóle niesamowite coś, nie? Tomasz teraz wytargał, kurde, jakiś świecznik. I to nie jest tak, że ja nie pokazuję ich twarzy, oni sobie po prostu nie życzą. Tomasz i Marcin. Fajny świecznik, proszę bardzo, Tomaszu. Co o nim powiesz?
Ty, ale to będzie ten, no zobacz, dół albo na odwrót.
No.
Będzie dół, rozwidlenie było na pewno na świeczkę i widzisz, bo to jest urwane, pourywane.
Ja, dokładnie. Podstawka.
Podstawka.
Na wierzchu sobie leży ceramiczka. No naprawdę trzeba tutaj uważać. <laughs> Uważać, no. To jest piękne, że można coś odkryć, ale przy okazji trzeba uważać. Łódeczka amunicyjna od Mausera. Przyjechał Arek i słuchajcie, my z Tomkiem idziemy coś zjeść, a Arek mówi, że ma racje żywnościowe dla rozbitków. Ci, co się rozwalili na jakichś statkach. No i kurde, smakujemy. Taki kawałek, te dwa kawałki mają 270 kalorii aż. Idziemy do auta zjeść i co się okazuje? Nie było płotu, a teraz już jest płot. Słuchajcie, ta działka została wykupiona. My mamy na nią pozwolenie, ale w momencie, w którym właścicielem była gmina. Ale co się okazało? To jest działka od widza, a czyli widz ma brata, ten brat ma tą działkę i się przed chwilą z nim spotkaliśmy, nie? A tutaj ponoć są wynajęci jacyś ci, jak to się nazywa, detektywi, którzy mają dojść do tego, skąd to jest wywożone i tak dalej. Także lokalne historie, ciekawostki. Przyszliśmy do auta i rację jemy na szybko, bo idziemy zaraz w pole znowu. Gotuje się tutaj. Ładnie, ja zaraz też swoje będę gotował. Jesteśmy po żarciu z powrotem na polu. No i łazimy, zobaczymy, co wyjdzie. Takie coś znalazł Marcin. Z łyżki jakiś chochli. Pod naszą nieobecność Marcin jeszcze wytargał znowu kopieję i jeszcze jakiegoś guzika fajnego. No jest, masz tych kurde monet jak nie wiem. Zeszliśmy z tych pól i tutaj jeszcze mamy z działki, ale tu jest taki ciężki dość teren i chyba się nie przedostaniemy, bo mamy rzekę. Ja, dokładnie. Rzeka jest.
Głęboka fest. Także można sobie pomarzyć o przejściu na drugą stronę. Tomasz w tym miejscu, na samym wierzchu.
No nie, nie głęboko.
Mogę?
Jest, no.
Zobaczcie. Stopek brązu. Stopek miedzi, brązu. Zieleń piękna. No świadczy o tym, że to trochę tu poleżało, nie? Szczelamy to, bo to może być, nie wiem, z jakiegoś piecowiska, z jakiegoś ogniska. Może to jest, wiesz, brązownik tu jakiś był i mu poleciało. Ciekawa sprawa.
A, zobacz jeszcze to. Bo ciebie nie było. Trut.
No stopek ołowiu.
No ale to są postacie są.
Ale to są... Ja, to nie stopek, tylko ziomek, ziomczyca i dzieciok.
I
Te stopione brązy i te stopione aluminium to nie są jakieś stare rzeczy. Ten brąz przede wszystkim to nie jest stare. Prawdopodobnie tam zwozili przez kilkadziesiąt miesięcy, lat jakieś dziadostwo tutaj ze wsi, a potem jedno wielkie ognicho i to się potopiło i rozorali tutaj to po tym polu. Przylazłem pod belę, przy której zostawiłem detektory i ległem se, bo ten wczorajszy dzień dał mi w kość. Dzisiaj czuję wszystkie mięśnie, teraz dopiero czuję. No ale już jest też godzina tam 14 ponad chyba. Pobawiłem się detektorami. No i dychniemy, pochodzimy trochę albo już przerwiemy, zobaczymy. Tomek jeszcze mi przyniósł coś takiego, mówi, takie kółko mi jeszcze wyszło. Zobacz, co to jest, nie? A ja tak patrzę na to, a ja taką podobną rzecz znalazłem tam pod Żurominem i to było od czerpaka od wina. Ja myślałem, że to jest od wiadra jakiegoś z brązu. Widać, że to jest w dość taki specyficzny sposób tworzone. No, <laughs> może to jest z epoki brązu. Szybkie podsumowanie, ogrom śmieci, no i ogrom fajnych rzeczy. Ja wam zrobię takie zbliżenie, wy sobie popatrzcie. Ja wam tylko powiem tyle, że tu jest ceramiki trochę. To są ciekawe rzeczy, wyszły nam dwie takie same. Monetki przeróżne, od kopiejek przez boratynki. Tu mamy piękną boratynkę, pogoń, pięknie widać. Jakieś pół kopiejki, tutaj jest fenol, 3 kopiejki, sapy. Co tutaj jeszcze jest ciekawego?
figurka.
Figurka jest, to ją widzieliście, ale teraz ją lepiej widać. Tu jest skrzydełko, tu jest to brązidło, to wszystko wysyłamy, ale to jest tak jak mówiłem, to prawdopodobnie będzie tam ze spalonych śmieci.
Skrzydełko.
No i to, co widzicie tutaj na ekranie jeszcze, jakieś plomby, monety międzywojenne, jakaś złamana jedna, kolejne boratynki, koninka. No i chyba najlepsze znalezisko, zgodzicie się, nie? Chyba najlepsze znalezisko z dzisiaj, ale Ja jeszcze... Wygląda to jak fibula. Jest to prawdopodobnie fibula, ale tu się będzie wypowiadał konserwator. Jak szybko będziemy mieli informację zwrotną, nie wiemy, ale nie znaleźliśmy nic więcej, więc może przypadkowe jakieś przypadkowe po prostu zguba, ale no ceramika wskazuje na coś innego. Tak to wygląda. Wróciliśmy już na miejsce, pogadaliśmy trochę, oni już pojechali. Ja się ogarnąłem, przebrałem się cały, umyłem się trochę. No i teraz trzeba ładować się do fury. O, jeszcze to trzeba zamknąć. To wyłączyć, bo mi się ładował lapek. To się jeszcze napije i jedziemy do sklepu, bo muszę kupić jakiś napój normalny, bo samej wody mi się nie chce raczej. Samą wodę też trzeba, ale chciałbym jednak coś takiego, co gdzieś tam ugasi moje pragnienie lepiej. Idziemy do Biedrony, kupimy warzywa, może jakieś szaszłyki. W ogóle jakie pustki. I no jakaś karkówka wszędzie, nic nie ma innego. Jestem po zakupach i powiem wam, że ona mnie nie drażni, niech se tam walczy o to, w co wierzy, ale ten róż na niej mnie drażni po prostu. A druga sprawa, też miałem Matiza i jeszcze bardziej zgnitego. Jedziemy. W sklepie były niesamowite pustki, bo przecież jest po majówce. I ludzie wykupili całe mięso, wszystkie te szaszłyki i tak dalej. Zostały tylko karkówki, których dużo zamówili, a które nie zeszły. I jadę teraz do sapera. Całe szczęście stąd nie ma do niego daleko. Znaczy jadę w kierunku sapera, bo saper powiedział, żebym wieczorem przyjechał. Coś tam robi i potrzebuje więcej czasu. Więc jadę nad zalew chyba. I nad zalewem se siądę, pomontuję se, ogarnę się. Lelów, rynek, fajny klimat. Taka mikromieścinka z ryneczkiem. Syberia 2021. Tak naprawdę Jura Krakowsko-Częstochowska. <laughs> Ale najgorsze pokonane. Sorry za wiatr, ale jestem nad zalewem. Tak se stanąłem autkiem. Może tu dzisiaj będę spał, może tutaj dzisiaj nie będę spał. Zobaczymy. Ja idę do auta, zgrać materiał, zacząć wam montować, żeby mieć trochę wolnego dnia. Na obiad, kolację 200 gram kiełbachy, 200 gram serka i 2 pomidory. 400, 600, to mają po 170, także no 600 kalorii około. Zarakso w tle, jakaś tam muzyczka i montujemy powoli.
Pojedzone. Cały materiał prawie że zmontowany. Uruchomiłem silnik i jadę teraz do sapera. Mam 15 minut, kurde, dzisiejszego odcinka. Jestem zaskoczony, że tak dobrze poszło. I jeszcze coś tam z saperem pokminimy. Jest godzina 19:20. Na pewno się jeszcze coś wykmini. Jestem już w aucie, godzina 22:30. Posiedzieliśmy trochę z saperem, pogadaliśmy. Webasto już łazi, się zagrzało. I tak, tu zapomniałem jeszcze tych sucharek z tych dopisać, z tej racji żywnościowej rozbitków. No i wyszło 2270 i teraz jeszcze jakieś ciastka u sapera zjadłem. 2600. Jeżeli chodzi o kroki, to teraz widzicie 11 tysięcy kroków, 500 prawie, 750 kalorii, 8 km. Także taki dzień. I jeżeli chodzi o ten odcinek, to już będzie wszystko. Jak się podobało, zostawcie pierdółki. I tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć!